Proszę księdza na pamiątkę, że siedemdziesięciopięciolecie było i ksiądz uczestniczył. Proszę bardzo. Pani dyrektor, czy bardzo mogę coś tego, żeby dalej grały te pierwsze skrzypce nie tylko gospodyń, a szkołą.
Ja tu mam taki y, puchar specjalnie dla naszej pani przewodniczącej z dedykacją, piszę dla Ewy Misiak. Życzeniami dalszej pracy, z podziękowaniami od gospodarza, ode mnie, od gospodarza wsi, za to, że jest, za to, że prowadzi to koło. Dziękuję serdecznie.
Pan Andrzej Koniecki, wójt gminy Chorobówka, proszę.
Szanowni Państwo, drogie jubilatki, pozwólcie, że w imieniu Pana Przewodniczącego i wszystkich obecnych tutaj pracowników Urzędu Gminy złożę Państwu serdeczne podziękowanie, zwłaszcza jubilatkom. siedemdziesiąt pięć lat pracy w Kole Gospodyń Wiejskich to szmat czasu. Jak słyszeliśmy, to dzięki właśnie paniom pracującym w tym Kole Gospodyń wiele rzeczy zaczęło, wiele rzeczy miało tutaj w Świerzowej Polskiej swój początek. Za to Wam serdecznie dziękujemy. Życzymy, żeby te nadchodzące o przynajmniej dwadzieścia pięć lat były dużo, dużo lepsze. Życzymy Wam dużo zdrowia, wszystkiego najlepszego. Jako że mamy plany, że to koło się będzie rozwijać, to pozwoliliśmy sobie kupić taki skromny upominek. Można w tym gotować rosół, a w środku są kości na rosół, także trzeba, trzeba, trzeba to dzisiaj ugotować. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Bardzo ciężki, Pani Ewo, proszę delikatnie. Uwaga, szkło. <laughs> Bardzo proszę teraz pan przewodniczący Rady Powiatu Krośnieńskiego, pan Kazimierz Krężałek.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie wraz z całą załogą samorządową, Szanowni Państwo, Panowie i Panie Dyrektorowie placówek oświatowych, artyści, którzy ciągle pokrzepiacie nas duchowo, nawet w tych trudnych chwilach. W dniu Waszego święta chciałbym Wam podziękować przede wszystkim w imieniu Rady Powiatu Krośnieńskiego, którą reprezentuję, w imieniu starosty Jana Juszczaka, który nie mógł dzisiaj do Was przybyć. Wiem, że nie. Chciałbym złożyć Państwu najlepsze życzenia na przyszłość, na te czasy, które, jak było już tu powiedziane, niełatwe. I powiem tak, że na te trudne czasy najlepsze jest zawsze koło gospodyń wiejskich. Umią gotować, umią sadzić, okopować, więc nie martwmy się. Szanowni Państwo, w kole gospodyń to jest tak jak i w radach, w gminach, w starostwach. Wszyscy pracują, jeden coś dostaje. Albo wszyscy zawinią, jeden odpowiada, bo te, tak też można. Więc ja sobie pozwolę na ręce Pani Przewodniczącej, na ręce Pani Sołtys, gdyż faktycznie współpraca z Panią Sołtys się układa bardzo dobrze, o czym też świadczą pewne inwestycje, które czy to wójt robi, to wójt teraz robi szybciej jak ja, dlatego że on chce być drugą kadencję, nie? I to jest normalne. Dlatego też chciałbym na ręce tych dwóch pań podziękować też wam, bo tak jak powiedziałem, za to, że znajdujecie czas nie tylko na działalność, ale też na to, żeby nas zaprosić od czasu do czasu. Za to wam z całego serca serdecznie dziękuję. Kolejnych do, do setki.
Szanowni Państwo, a teraz pani dyrektor Zespołu Szkół Świerzowej Polskiej Małgorzata Belczer i pan dyrektor gimnazjum Wacław Kamiński. Proszę uprzejmie.
Z okazji jubileuszu siedemdziesięciopięciolecia Koła Gospodyń Wiejskich w Świerzowej Polskiej Pani Przewodniczącej i członkiniom życzymy sukcesów w pracy społecznej i życiu osobistym. I to składają dyrektorzy zespołu szkół i gimnazjum na ręce przewodniczącej. Drodzy Państwo, chciałam jeszcze powiedzieć, że dzień naszego sołtysa jest osiemnastego czerwca, dlatego my jako dyrektorzy też w tym dniu uszanujemy panią sołtys, którą naprawdę bardzo kochamy. Ta piękna kartka, która wykonana jest specjalnie dla pań, będzie w waszej kronice.
Pani Zofia Leja, bardzo prosimy.
Szanowni Państwo, drogi jubilatku, w imieniu pracowników Powiatowego Zespołu Doradztwa Rolniczego, Podkarpackiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, chciałam bardzo serdecznie pogratulować tego jubileuszu. Jest to naprawdę bardzo ważny jubileusz i życzę wszystkim członkiniom, aby wychowały tak następne pokolenia, żeby tutaj w tym domu ludowym było kiedyś obchodzone stulecie. Jeżeli chodzi o działalność Koła Gospodyń Wiejskich, naprawdę nie można mieć wątpliwości, że są one bardzo potrzebne, bo przecież do prowadzenia domu, gospodarstwa domowego, każda pani domu powinna mieć ogromną wiedzę i umiejętności. Chyba panie potwierdzicie, że tak jest. Dobrze byłoby, żeby każda z pań była po pierwsze w dzisiejszych czasach bardzo dobrą ekonomistką, dietetykiem, towaroznawcą, ogrodnikiem, pedagogiem, pielęgniarką. Także tych funkcji jest bardzo wiele, a jeszcze najważniejsza funkcja to była mistrzynią ceremonii rodzinnych, bo to jest bardzo ważne. Z tego, z tej wspaniałej okazji życzę wszystkim paniom dużo, dużo zdrowia, zadowolenia z tej pracy społecznej, bo pracując społecznie realizujemy jedną z ważnych misji każdego człowieka, że człowiek żyje dla innych i z innymi. I tak, panie, patrzcie przez taki pryzmat na tą swoją pracę społeczną. Czasami jest różnie, ale o tym, że czasami jest gorzej, nie pamiętajcie, panie. Życzę dużo, dużo zdrowia, wielu, wielu radości i żeby się jak najlepiej układało wam w życiu osobistym, w waszych rodzinach. Niech wasze życie osobiste kwitnie, I działalność Koła Gospodyń, tak jak te kwiaty w tym bukiecie. Składam w imieniu tutaj koleżanki, która pracuje na gminie Chorkówka, najlepsze życzenia na ręce pani przewodniczącej. Wszystkiego dobrego.